Elo Makrelo, z tej strony Marcelo.
Elo mordeczki!
Gramy z Kati w Brawl Stars. Kati dawno nie było.
To nie znaczy, że próżnowałam.
O Boże, 71 tysięcy pucharków. To jest trochę o dużo za dużo.
Nie mieliśmy okazji nagrać odcineczków tak na bieżąco, ale nadrabiamy, nie?
A wiesz, że ty gdybyś nie straciła konta. Albo...
Może, może nie, wiesz jak to też mnie zmotywowało.
A może nie, bo gdyby... No właśnie, bo i przez to, że straciłaś konto, to też cię zmotywowało do dalszego działania.
No, nie ma co już nad tym rozpaczać. Poza tym to było dawno, wtedy miałam ile? Tylko...
23.
Nie, chyba z 8.
20.
Tak? 8? 28?
No, coś takiego.
Dawaj go. Nie, aż tyle chyba nie. Tak myślisz, że tak dużo miałam? Idziemy na niego?
Miałaś tyle, no.
Gdzie jesteś? Chodź.
O nie, tepło mnie.
Dlaczego? Chodź tu, miś.
Dobra, idę już, idę już.
On już ma 6, to nie ma szans.
Nie. Ma sam. Ja jestem Spike. Ale dlaczego ten Spike w grze ma taką tragiczną grafikę? Zobaczcie sobie te jego oczy. To chyba ja mam jakąś słabą grafikę w grze. Muszę sobie chyba grafikę ulepszyć.
Nie wiem. Nie wiem, nie wiem.
Bo ty go miałaś dobrego, jakiegoś ładniejszego go miałaś.
A ładnego ma.
No to jego oczy i tam tą buzię. Ta grafika jest tragiczna.
Aha. 3 drużyny. O, ty, ja się zagapiłam, misiu.
Ja już nie widziałem, że my mamy...
Tak się na ciebie tu zagapiłam w monitorku.
O nie.
No, nie, nie, niech cię nie kusi. Patrz, misiu, widać cię. Widać cię. Widać cię. Idź stąd, miniulku.
O bo... Ale on jest Edgarem. I Edgar to słabia. Patrz na to. O nie! On się zrespił.
<laughs> Dawaj go!
Jaki spocony. O nie.
Oj.
Spocony Marcel 2 <laughs> Spocony
Trzecie miejsce oczywiście, nie. Ach!
Ulepszamy sobie grafikę w Brawl Stars. Ustawienia. Jest grafika.
Nie ma tutaj Nie.
Musi być.
Dobra, jedziemy.
Nie ma grafiki?
O, a z kim graliśmy? Czemu wyjście tutaj było?
Nie, poczekaj.
A, bo ty wyszedłeś.
Zmienić?
Nie, dawaj. No. Jak Zeus, to Zeus.
No Zeus to Bóg. A Bogiem się gra. A Bóg to Bóg. A Bóg to Bóg.
Bóg to Bóg.
Bo Bóg to Bóg.
Zobaczymy, czy będziesz takie miał moce boskie.
Moja moc to przyzwanie piorunu. I teraz tata, zrób to tak, żeby tutaj się pojawił piorun. Puf! Zostawcie suba.
Tak się nie wydarzy, widzowie, więc tu...
Czemu?
Ach, tak, takie tam.
Problem. <laughs>
Dobra. Powodzenia.
X.
Tam był Cube. Już go nie ma.
A tutaj jeszcze jest taki w rożku. O, patrz, w rożku jest.
W rożku, ja chcę loda w rożku.
Gdzie ty uciekłeś, Marcel? Mieliśmy się trzymać razem. Chodź, wracaj.
Mamuś,
Mhm.
co mówi ściana do ściany?
Halo.
Spotkajmy się w kącie. O ty, Edgarze! Edgarze, Edgar, Edgar, Edgar!
O nie, o nie. On sobie przeszedł tędy, patrz, jak mi uciekł, wymieniliśmy się.
Wierzę?
Gdzie jesteś?
<laughs> Zmieniliście się, no.
Ty zginąłeś? Sorki, wziąłem ci
To ja byłem ja. On się wkurzył na ciebie.
Co? No wiem. <laughs> Ja mu powiedziałam, sorki, wziąłem ci ja.
No wiem. On się na ciebie po prostu wkurzył.
No. No ale wiesz, to jest też takie potem na ryzyku, że
Tak jak Fly me to the moon chyba.
nie weźmiesz.
Takiego.
O!
O Boże.
Masz katarek.
Masz też tam Marceli. Mamuś, dawaj go.
Dobra.
Dawaj go. Zginiesz?
Słucham?
No, zginiesz.
Trochę wiary w mamusie.
O kurczę, o kurczę. I patrz na to, teraz ty idziesz tu, a ja wychodzę tu.
I go!
Hello, Nita.
Co to za katarek?
<laughs>
Sam środeczek. Dobra, ale fajnie, no. To co, jeszcze raz? Jeszcze raz, drugi, trzeci, czwarty.
Piąty, szósty, siódmy.
W sensie Zeusem. No, całkiem nieźle ci szło.
Nie, właśnie nie. <laughs> Może Dyna nie. Ja zmieniam ciągle. Jeżeli teraz mi nim nie pójdzie, to piszecie mi w komentarzach, na kogo mam zmienić.
Ja nie wiem. <laughs> Nie jesteśmy na żywo, więc nie trzeba. Ale następnym razem możecie w ogóle napisać nam w komentarzu jakiś duet, którymi moglibyśmy zagrać, nie?
O, i jeszcze, jaki jest wasz ulubiony serial, bo my z Pablitem czekamy na One Piece'a.
Takie by coś było fajne.
Na drugi, na trzeci sezon.
Mhm. Oglądacie Stranger Things?
Mama nie ogląda, ale ja mam dwóch Willów z Kinder Joya.
Stranger Things? Ja nie widziałam. Ale dokładnie, zbieramy Kinder Joy, w sensie Marcel.
No i mój <laughs> kuzyn kupił 6 i zadzwoni do mnie o ten przed 20 będzie otwierał. Ja
Będzie wielki opening na żywo.
lubię swojego kuzyna.
Fajnie.
Wiesz, lubię go, jak jest fajny.
Jak śpi.
Ej, nieprawda, bo jest miły.
<laughs>
Czasami, nie?
To bardzo dobrze, no.
Ej, zrobimy dubla.
Czasami stykanie.
Dubla?
Nikt nie jest miły cały czas. Nie wiesz.
Nie. Robimy dubla. Robimy dubla. Patrz.
Gdzie ty jesteś?
Hop, hop.
Ty się tutaj wygłupiasz, a jest tam ktoś, myślisz?
To nie jest mamuś wygłupianie.
<gasps> Jest tu! Dawaj!
O, 14 cubesów, idealnie.
O kurczę, i to kicior. Widziałeś?
Uhuhu, reszta świata.
Super. Super!
Dzisiaj
Nie musimy nawet... Patrz, patrz teraz.
Hello? <laughs>
Nie, myślałam, że zdążę.
Come tu, kolego, come tu kolego, come tu kolego, come tu kolego.
Kamp tu kolego i co się wydarzy? No przecież i tak nie mamy szans. <laughs> Kamp tu kolego. Dobra, dalej. Go, go, go.
Dalej. Daj dolara.
Świetny byłeś tym Dynamike'em.
<laughs> Dlatego go zostawiamy.
Okej. A możesz mi kogoś innego dać?
Jest godzina 18:20. Czekamy jeszcze godzinę na to, żeby kuzyn do mnie zadzwonił.
Ja nie czekam. Jeszcze ile? Chwileczkę nagrywamy.
Nie tak chwileczkę, jeszcze z 10 minut.
Po tej rundce możesz mi kogoś wymienić.
Tak? Nie, ja nie chcę.
Ja mam Leonem cały czas być?
Albo... Aha, bo ty grasz Leonem. Dobra, to nie.
No, możesz...
Muszę tak rozwalić. Dobra, ty idź tam na dół, ja rozwalę ty. O nie, o nie, o nie, o nie!
Ziomeczku. Kogo? Co? Coś tam jest?
Cordelio, Cordelio.
To idę do ciebie.
Podejdź, podejdź. Ale słaby on jest.
No. No on jest słaby, tylko to jest głupie. O, widziałeś? Jak cię uratowałam pięknie?
Things.
Kings, ale tobie trzeba...
My favorite thing.
Dziękuję bardzo. Nie?
Ten, dziękuję bardzo.
Ale jak ty mówisz, to Kings. O, tam jest kicior znowu.
Ten. Ej, przeniesie? <laughs> Przeniesie. No ty!
Dlaczego ty tam... Marcel, no musisz razem być.
Nie polazłem tu, cześć! Cześć, nie polazłem.
Misiuniu. Jak?
O ty, o ty. Nie rzuciłem tego.
No nie. Dobra, teraz jakimś innym.
Ej, dobra, dawaj wybieramy sobie na ślepo.
Nie ma opcji, ja mam za dużo tysiaczków.
Ale ja nie wybiorę ci tysiaczka.
Nie.
Nie wybiorę ci tysiaczka, ty mi też.
Nie wybieraj mi tysiaczka. Proszę cię.
Mhm.
Ale też nie słabiaki, takich...
Dobra, wybiorę ci tego. Shelly ci wybiorę. Chcesz Shelly?
Dawaj.
Okej, Shelly. Strzelam. <laughs> Ja nie mam.
A ile ja... No, co ty gadasz?
<laughs> Żartuję.
Zaczynamy, chciałam dać.
<laughs>
Ziomek, nie dawaj. Ja nawet nie wiedziałam, że ja mam 1000 na Shelly.
No ja też nie wiedziałem, że masz.
Nie, umawialiśmy się, że nie i dawaj mniej, bo ty już widziałeś.
Wiem, żartowałem. Mówiłem Franka, ja nie.
No.
A, to trudno.
O, Lumi, masz na niej największą pastę. Czy minę?
Dawaj, misiu, my tam to zostań. Misiek, szybciutko.
Zigi, zagi, zugi, zygi.
Taki słaby?
A nie.
Nie, z tych lepszych dawaj.
Gigi, gagi, gigi.
Bliżej. <laughs> Ja wiem, no, mam nową już na...
Big Gun.
Jeszcze nie zaczęłam nawet. Proszę kogoś wyżej, tak żeby bliżej do 1000 było.
Okej, no dobra.
Ile ma?
<laughs>
Ale no po co? <laughs> Bliżej do 1000 to nie jest No 1000.
No dobra, no to nie wiem, niech...
Misiu, please.
Dobra, dobra.
Nie wiem, co to z tego będzie. Czarno to widzę, chociaż Berry jest kolorowy.
<laughs> Dobre!
Ha? Dzięki! Doceniasz moje suchary. Bardzo się cieszę. Magik, magik.
Patrzcie na to.
Magiku, wyczaruj nam zwycięstwo.
Magik. <laughs>
O nie. Magiku, wyczaruj nam zwycięstwo. Dobra?
Tam ktoś będzie.
Pewno. Hej, ty to jesteś magiczny.
A?
Skąd wiedziałeś?
Nie, nie. Co za gadżet?
Ej, a to co za gadżet?
Aha, bo teraz się gadżety powymieniały jakoś dziwnie.
O, a co on robi takie ten kreskówkowe, widziałeś?
A, bo to jest Stranger Things Berry. Hoj!
Ten mój?
To jest Steve chyba.
To ahoj, co on tam dał? Ahoj? O, patrz, trafiłam kogoś, ahoj.
Dawaj jeszcze tutaj, tutaj na boku, na boku, tam wyżej.
Co to znaczy na boku? Lewo, prawo mi mów.
Dół. <laughs> Góra. <laughs>
Ahoj on robi. Aj, aj, captain.
Z tego co pamiętam, to to jest Steve, bo on chyba w lodziarni pracował. W sensie nie oglądałem, ale chyba.
Pięknie. No. Dawaj, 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 dawaj.
Ale ja bym chciał, bo te pierwsze są 13.
Plus. Kiedyś obejrzymy. Nie ma się co spieszyć.
Ale 13 są te pierwsze plus.
No ale ty nie masz 13.
No to moja siostra może obejrzeć, bo ona...
A nie, no to wiesz, ja mam 40, to w sumie też możesz.
No ale bo Maja chciała. Może ja Maja. O ty, niewidzialna.
Patrz, jak mi się wywinął paniaczek. Hej, patrz! Starcie mamy. Czy ty to widzisz?
No nie.
Halo, czy to widzisz?
I'm dead.
<laughs> Dobra, zmieniamy.
Ej, albo czekaj, sprawdzę, czy to jest serio Steve Berry.
Zmieniamy teraz.
Sprawdźmy, czy to jest serio Steve Berry.
Zmieniamy. Zmień mi teraz kogoś.
Berry z lodziarni, ahoj! <laughs>
Dobra.
Ja ci wybrałem Berry'ego, na którym masz 11 platformę.
Ja teraz kogoś innego będę.
Nie.
Dawaj! No.
Marcel, nikt cię nie słyszy oprócz mnie. Już? Ziomuś.
To za karę. <laughs> Kiełek.
Co to jest? No, bardzo go lubię.
A ja mam kła? Ja mam kła.
Bardzo lubię kiełka.
Ej, ta nowa legenda, ona jest mega niefajna.
Rozproszalski.
Ona jest tak słaba.
Co to jest? Jaka
Bazer.
Smokowa Dlaczego wychodzisz? Ja nie chcę tego widzieć.
Piers, a piers.
Ja nie mogę!
<laughs>
Grajmy. Ja się zagaduję po prostu bez sensu. Ej, kto to jest?
Max.
Fajne. Ona jest fajna, skąd ją masz? Ona wygląda jak ta, Anna od Elzy.
Być może dam to kuzynowi.
A, liczysz, że się zamieni z tobą za coś?
Nie.
A on ją chce?
Za free mu dam.
A, no to miło. On ją by chciał?
No, bo on zbiera kolekcję zwyczajnych, nie The Upside Down. W sensie po drugiej stronie, jak ktoś oglądał. Takich figurek.
Ej, ej, skup się, skup się.
Ja mam dwóch Willów, bo mi kuzyn właśnie dał Willa.
Mhm.
Najrzadszą figurkę, dziękuję bardzo.
Ale ty masz wszystkich jakichś tam?
Nie.
Ilu ci brakuje? Ilu ich jest w ogóle?
Dużo, bo jeszcze są te...
No.
Bo myślicie, że tylko na tej gazetce są te wszystkie.
Dobra, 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 ziomuś.
Aha, fajnie, że to było.
Co zrobiłeś?
Kulta. Bo tak naprawdę to nie na tej gazetce są wszystkie.
Dobra, no przynajmniej zginąłeś. Kurczę, ja tu miażdżę tym kiełkiem, widzisz to?
Ile tu jest... O ty! Nie ma szans mi... O nie. <laughs>
<laughs> Ale nie fajnie, jak się zaczaił, widziałeś to? Uuu, not cool, dude. Nie fajnie.
I co robi ten gadżet? Nie, on chyba robi coś innego.
Nie fajnie. Ja w ogóle nie wiem, co, że...
O ty, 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 ty.
Ja się tutaj na niego...
Pum, pum, pum. Dobra, tylko on został.
Już?
Tylko on został.
A ten. No czemu ja nic nie zrobiłam w ogóle? Nie mogłam strzelać w nic, tak jakby. Pięknie, piąteczka.
Piąte.
Dawaj, to gramy dalej. Może będzie chciał Byron.
Nie, no ja chcę zmienić.
Poczekaj, poczekaj. Zagraj. No poczekaj. Aaaa! Nie chciał z nami. A on nas wyratował. Coś tam spadło.
Pomóżcie, wyprostujcie mi głowę.
Siłą umysłu.
Pomóżcie, zostawcie lajka. <laughs> <laughs>
O Boże.
Nie, nie będę robił tych shortsów takich.
Żebro lajki, nie ma opcji.
Nie będę żebrał od was lajków. Jak chcecie lajkować, to możecie. Dla mnie to po prostu jest bardzo miłe.
Super.
Będzie.
Tak.
Idę na nich wszystkich.
Czy my mamy? Mamy.
Hello!
Sam jesteś...
Hello!
<gasps> Nie, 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 nie. Patrz, ale super.
I kill two guys.
Gdzie ty jesteś?
I kill two guys.
No świetnie, tylko my też sobie tu poradziliśmy, ale tego nie będzie znowu na odcinku, bo ty decydujesz, że grasz sam.
I kill two guys.
Nie fajnie. Jesteś Darylem, to może on by nie chciał z nami grać tutaj ten Morty, bo on jest dobry.
Chodź tu, chodź tu.
A. Chcesz?
Zabijam team. Nie, ja zabijam team.
Poczekaj, bo ja zanim obejdę dookoła.
Nie! Miałem tak dużo cubów!
Ja też mam dużo, ale nie wiem, czy chyba wystarczy.
16!
6, 7.
6, 7 on a Merry Christmas.
Miałem dużo cubów.
6, 7 on a Merry Christmas.
6, 7.
Six. Nie, czekaj, chwila, muszę wam to zrobić od początku.
6, 7, Merry Christmas.
6, 7, mamuś, nie, tak. 6, 7 on a Merry Christmas. 6, 7 on a Merry Christmas.
Merry Christmas, ty. Merry Christmas, a nie Riri Christmas.
6, 7 on a Merry Christmas. TBD New Year.
Dlaczego ty nie grasz, a ty sobie śpiewasz?
O ty nie! Jak mnie zblokował, <laughs> zblokował.
<laughs> Zbablokował mnie. <laughs> Super. Co on mi zrobił? Zbablokował mnie. Widziałeś to? Widziałeś to? Ty sobie śpisz, a ja tu walczę o nasze zwycięstwo.
6, 7. Ja tutaj walczę o nasze zwycięstwo, bo patrz, ona jest tylko w jednym teamie, ona jest tylko sama.
Bardzo ładnie. Patrz, tu, cyk, cyk. Misiu, do góry, chodź do góry.
Ona jest sama, ona jest sama.
Nie, do góry.
A nie, ona nie była sama.
Do góry. Dobra. Tam jesteś.
Jest, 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 łatwo.
Tam jesteś. Tam jesteś, poczekaj.
Ale jest wielkie starcie!
No,
Ale było wielkie starcie.
wiem. Ale gdybyśmy poszli razem do góry i ich załatwili. Dawaj dalej, dawaj. Aj, nie chce z nami grać Morty. Nie fajnie, Morty.
<laughs>
Dobra, to co? Ostatnia wygrana.
Do 3 razy wygrana.
To ostatnia wygrana. Ostatnia wygrana i będzie to super.
I nagle będzie przegrana.
I będziemy dalej, wiesz o tym. I dalej, i dalej, i dalej.
Byli sobie dwaj ludzie, którzy grali aż do skuchy. Co? Którzy grali aż do wygrania.
Aż do skutku.
By w końcu wygrać.
Musimy to dopracować.
<laughs> Byli sobie dwojga ludzi, którzy grali, żeby...
Będziemy gotowi na następny <laughs> odcinek. Było sobie.
Było sobie dwojga ludzi, którzy grali w Brawl Stars sobie. Oni lubili tą grę, a inni już nie.
<gasps> Co?
Tu, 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 tu. Aj, pomścić cię!
Bolało mnie to.
Aj, pomścić cię!
Dziękuję. Ale bolało. Idź za nią, idź za nią, patrz. Idźcie tam. Co to jest w ogóle?
Tarararara.
Tak.
Da się tak przejść. Ej, da się tak?
Ja mi te skiny mylą. Ja nie wiem, jak ty po skinach poznajesz, kto to jest.
No normalnie. Tam jest DJ Frank, Tara, no i ktoś tam.
Uwielbiam te odpowiedzi.
Jakoś tam. No kolego, jesteś dzisiaj umarły. Mama, co ty zrobiła?
Wiem, sorry, chciałam... Ej, zacięło mi coś.
Dosłownie tak jakbyście grali razem w teamie. On ci
Pomagam, pomagam, widzisz, jaka jestem.
płaci za to, żeby wygrał. Pewnie wygra z nami potem.
Dobrze, dawaj ich tu.
O, jednak nie wygra.
Oj, aj, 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 kto to?
Ja dosłownie temu Frankowi DJ-owi zabieram wszystkie kluby.
Patrz, że ktoś mi tu... Patrz, co zrobię teraz.
Dobrze, dobrze.
Aha. Patrz, teraz ta muzyczka mi chodzi po głowie twoja.
Moja muzyczka, moja muzyczka! Dead? One.
A!
Kill this guy.
Oj, to i on mnie kill.
No, mom! Why? Why you dead?
Jest!
Ile mam killi? Ile mam killi?
Piąteczka!
Kto ma najwięcej?
I tym...
Ja mam najwięcej killi.
No, ale każdy ma. Zawsze spoko.
Killa?
Ej, spoko, bardzo fajnie.
28 minut.
Dziękujemy za oglądanie.
Thank you guys.
Mamy nadzieję, że się poprawimy i będziemy częściej nagrywać, prawda?
Dziękujemy wam bardzo za to, że...
Prawda?
Tak, prawda. <laughs>
Dziękujemy wam bardzo za to, że...
Za to, że jesteście tutaj z nami, za to, że subskrybujecie.
O, tak.
Moim marzeniem jest 100 tysięcy subskrypcji, więc teraz postaram się więcej dla was nagrywać.
Ale fajnie. Super. Dziękujemy.
Dziękujemy.
Pa, mordeczki!
Pa mordeczki.